Na weselu? No wszystko jest cudowne, no, no.
Wszystko.
A najlepsi to są kamerzyści. Pozdrawiamy kamerzystów. I coś jeszcze? Podobały nam się bardzo te petardy, fajerwerki, no prawie jak Sylwestra.
Petardy. No właśnie.
Orkier- orkiestra góralska jest wspaniała i orkiestra, która gra takie swojskie nutki, też jest fajna.
Pani młoda i pan młody.
Kamerzyści.
Fajerwerki były super, naprawdę.
I gołębie były też ekstra wasze.
Moja żona oczywiście.
Długa, no, długa historia.
Pana młodego my poznali? O, długa.
No i wielka pomyłka, no nie? Ty się lepiej zapytaj, jak pan młody panią młodą poznał, a nie my jego.
Pana, pana młodego my poznali, no nie, podawria my go <laughs>
No. No, podobnie.
Generalnie ciężko się z nim żyło od samego początku. Jak się tylko urodził, zepchnął mnie na dalszy tor, nie? Z uwagi na to, że jestem najstarszym jego bratem. No miałem ciężko. Podsiadł mnie przy stole. Rodzice bardziej się skupili na nim. Wszystko, co najładniejsze, było jego.
A panna młoda to jest właśnie jego dziewczyna i teraz żona, a przedtem była jego dziewczyną, dlatego właśnie poznaliśmy, bo poznał ją na nartach, na wyciągu Białka Tatrzańska koło Nowego Targu.
Bra- Przez mojego brata.
Panie młodą też, też koło Awry, no nie?
Panią młodą. No a jak mogliśmy panią młodą poznać? To nawet każdy tempak wie, jak poznaliśmy panią młodą. Na nartach w Zakopanem, no po prostu. Tak się plątała taka z Łodzi, wiesz, i tak zauroczyła tego Wojtka po prostu. I tak, tak się stało, no nie?
Nas też zauroczony, nie była, powiedz, powiedz, no nie?
No, no. No, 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 tak, tak.
Przyznaj się, że się zakochał pierwszy, no nie?
Takie, no, u nas to, u, na, u nas to tak, wiesz, u nas to takie ma, o, un, no, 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 a ja, u nas to takie maryśki są, no nie?
Ty się zakochał pierwszy, ja drugi, no nie?
U nas to takie baby są, że nas biją, to wiesz, a no, przy kości, no wiesz jak to jest, no nie?
Przy kości trochę, wiesz, wiesz jak jest, nie? <laughs> Chłopie, ty się tam w góry nie poj, ja ino ci no nie?
I no, nie pchaj się.
Och, wspaniały.
Mocny.
Powiem szczerze, jest dobry. Finlandia to jest jednak dobra wódka. Kelner, no, dobre drinki robi jednak, ten, zwłaszcza Malibu, nie Malibu, tylko Balls Blue z, z tonikiem i z cytryną jest wyśmienity. Dobrze to robi. Proszę? I słabo, słabo. Nie chcą pić i w ogóle tak jakoś omijają nas, ale ja wiem coś więcej niż wy wiecie. Jutro będzie lepiej.
Jutro nadrobią.
Pyszny.
Jak woda wchodzi, jak woda po prostu.
O tak.
No bardzo dobrze, najlepsze są drinki.
Oj,
Przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze w życiu. Jeśli zdrowia nie ma, to niczego nie ma. Szczęścia, żeby razem się kochali, w wszystkich swoich kłopotach, problemach byli razem z sobą, mieli stuprocentowe zaufanie do siebie, żyli długo i szczęśliwie i czekamy na potomstwo.
Znaczy, chcieliśmy...
W każdym kątku chodzi ciątku, a za piecem dwoje i co byście nie gadali, ze to wtore moje.
No.
Dużo szczęścia, samych uśmiechów, żeby się kochali całe życie, tak jak się kochają teraz, żeby mieli wspaniałe dzieci i żeby zawsze byli szczęśliwi i uśmiechnięci.